I dużo piłek, o właśnie on kończy, a i stanowi o sile drużyny w dość znacznym stopniu. Tak sobie
Spokojnie, jasne, nie wyciągamy daleko idących wniosków, to jest początek.
Moryń, Wróbel i Ribeiro. No i proszę, Moryń tutaj ładnie się uwolnił do środka. Kaliszanie zdobywają bramkę.
Chabior teraz wyszedł do niego, wyżej Kucharzyk, zrobiła się luka na linii.
No i dość łatwo zagrana akcja.
A Ribeiro, jednego z najskuteczniejszych, jeśli chodzi o rzuty z 9 metra w naszej lidze. Rzuca z nieco ponad 50% skutecznością.
38 albo 9, tak mi się wydaje. Taki zadaniowiec, można powiedzieć, w tym momencie.
Zrozumiał intencję kolegi Moryń. Oj, świetnie, teraz wymanewrowany i to ten środek obrony, ten najmocniejszy punkt defensywy Energii MKS-u, ależ Krystian Wołowiec jest na lewej stronie do ataku.
Tak, no. Dość niski jak na obrotowego.
Tak, jeszcze gdzieś tam między tym Kucharzykiem a Kusem, ale proszę, to jest taki moment meczu.
Takiego się nie dzieje.
Tak, chociaż ruszył Czech na rozgrzewkę za ławkę, więc może twoja intuicja jest słuszna.
Tak.
Rzeczywiście być może taka zmiana będzie. No Starcewicz potrzebuje.
Gospodarze walczą o życie, można powiedzieć, więc...
Tak, każdy punkt na wagę złota może się okazać. Fenomenalna ta wkrętka ze skrzydła. O, widać też, jaką satysfakcję dała samemu Miłoszowi Bekiszowi. O, tu naprawdę, no może nie kiepskim, ale takim nieprzekonującym początku w wykonaniu Portugalczyka. Jest sygnalizacja gry pasywnej. Kowalczyk!
<laughs>
Jak on to zmieścił? Końca tej pierwszej kary, a więc kary dla Mateusza Kusa.
Tak. No zobaczmy, Kowalczyk. Doncow. No tak, precyzyjny, precyzyjny, że tam tylko można było odprowadzić piłkę wzrokiem.
O nie. No i teraz widać było, że chce sobie gdzieś sam coś udowodnić Adam Laskowski i za to parę środkowych z Kusem. Efektowna ta dobitka, ale oczywiście rzut ewidentnie podparty z takiej pozycji wręcz półleżącej oddany. No i jest właśnie Doncow, o tym zawodniku wspominaliśmy, że Ukrainiec.
Dwumeczu Polaków z Portugalczykami. Zupełnie inaczej grało się biało-czerwonym przy fantastycznej publiczności w Gdańsku, inaczej na wyjeździe. No i jak jest Chabior na parkiecie, to ta liczba możliwych rozwiązań w ataku bardzo, bardzo wzrasta, bo starał się naprawdę Adam Laskowski i momentami nieźle to wyglądało, ale jednak no, Chabior w tym ataku daje bardzo dużo, ale teraz w sytuacji sam na sam spisuje się na medal. Tym razem zatrzymał Sławomira Lewandowskiego, a w odpowiedzi bramka dla... Próbował Doncow tak nabiegać za obrońcę, a teraz Joel Ribeiro po takim ładnym zwodzie z przełożeniem. Filip Fonfara przed przerwą też trafiał, choć zapamiętaliśmy go głównie z dwóch skutecznie wykonanych rzutów karnych. A teraz Chabior, właściwie minięty został Kus. Pojawił się z numerem 55 Laskowski, który w pierwszej połowie zmienił Chabiora. Teraz grają razem. Kus, Moryń, Kowalczyk. Moryń, to było to czwarte podanie, Moryń wyszło idealnie.
Tak, tutaj jeszcze z rotacją Moryń mogło się to podobać.
Tak, 22-21. Gdzieś być może też mentalnie, psychologicznie ważne jest to dla Kaliszan, że nie pozwalają drużynie z Legionowa na objęcie prowadzenia. Dwa kolejne mecze, oglądać dwa zwycięstwa, a tak może być. I to z wyżej zdecydowanie notowanymi rywalami. Wygrali z Opolem, teraz są blisko z Kaliszem, ale jeszcze gospodarze. Czy będzie jeszcze bramka kontaktowa? Moryń, Starcewicz!
Jest
Trafia, to jest jeszcze pół minuty. 27.
całkowicie normalna rzecz.
Mamy od razu raport z poziomu parkietu. Może poczekajmy. Starcewicz! Nie ma bramki. Legionowo wygrywa Paweł Ślęzak. Paweł, co tam się działo w samej końcówce?
Ja czekam jakby coś.